Zapraszamy na magazyn Olá Polonia, Polacy w Brazylii i Ameryce Południowej. Dziś w programie.
Staramy się, aby nasze środki finansowe mogły służyć zachowaniu polskiego dziedzictwa.
Wsparcie polskiego rządu dla polonijnych instytucji.
Ja lubię zostawiać tak na, na, na widocznie, aby nie zapomnieć o nich.
Jan Jurków i jego wspomnienia.
Wybraliśmy Łowicz, dlatego tańczymy między innymi kujawiaka i oberka, a także pokazujemy wianki.
Polska Noc w Colonii Murici. Ten budynek pamięta lata dwudzieste dwudziestego wieku.
Se a gente pensar que em mil novecentos e vinte e oito os recursos não eram tantos, né, e os nossos antepassados conseguiram levantar um prédio tão bonito, tão belo como esse, é, é, é motivo de orgulho para toda a comunidade aqui.
Gdy powstawał, wszystko było znacznie mniej dostępne, a mimo to nasi przodkowie zdołali wznieść tak piękny budynek. To powód do dumy dla całej społeczności.
Nieprzerwanie działa tu Polskie Towarzystwo Kulturalne, niegdyś imienia Władysława Jagiełły, teraz Abranches. To skrawek Polski na brazylijskiej ziemi.
Esse espaço aqui abrigava as festas aí da comunidade, dos imigrantes poloneses aqui da região, né?
To miejsce było gospodarzem wielu spotkań polskich imigrantów. To tu spotykali się, by celebrować śluby czy świętować urodziny.
Aqui é onde que se, o pessoal da região se encontrava para é, comemorar seus casamentos, aniversários, enfim, todas as festividades aqui da região.
To było także główne miejsce pomocy dla tej społeczności. Imigranci gromadzili się tu, by rozwiązywać różne problemy.
Era aqui o espaço. Não somente isso, mas também é um espaço de ajuda à comunidade, onde que os imigrantes aqui se reuniam, nata deles, que é o polonês, para depois um dos representantes ir buscar uma solução junto a, aos órgãos é, responsáveis aí de Curitiba.
Łatwiej było to zrobić wspólnie. Rozmawiali tu w ojczystym języku, po polsku. Ustalali wszystko. Później ich przedstawiciel udawał się do odpowiednich organów w Kurytybie, by sprawę załatwić.
Zatem to miejsce z historią, ale i z przyszłością.
Aqui nós estamos no salão principal da Sociedade Cultural Abrantes.
Jesteśmy teraz w głównej sali. Trwa jej remont.
Hoje a gente está com uma reforma aqui do, do espaço, a gente quer readequar ele e transformar ele novamente num, num salão de festas.
Naszym celem jest ponowne przekształcenie tej przestrzeni w salę bankietową i miejsce spotkań społeczności tego regionu. Właśnie zakończyliśmy remont dachu.
A gente já fez a parte do telhado.
Mają tu też być sale lekcyjne do nauki języka polskiego, biblioteka, a także restauracja serwująca prawdziwą polską kuchnię. Nad pracami czuwa Iwilin.
Então, criar dessa forma um, um grande centro da, de cultura polonesa no Brasil.
To wszystko pozwoliłoby stworzyć wspaniałe centrum polskiej kultury w Brazylii. Ten projekt jest dla mnie szczególnie ważny, widzę w nim ogromny potencjał, może zjednoczyć ludzi.
Vejo um grande potencial nesse projeto para agregar as pessoas e para atrair as pessoas para este local.
Potencjał widzi także polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych, którego przedstawiciel odwiedził to miejsce. Resort dba o zachowanie infrastruktury polonijnej na całym świecie. Tylko w ciągu ostatnich czterech lat dofinansowano sto dwadzieścia projektów. To jeden z nich. Renowację tego domu z bali, w którym schronienie znaleźli pierwsi polscy osadnicy, dofinansował polski rząd. Teraz budynek świeci dawnym blaskiem w sercu parku imienia Jana Pawła drugiego w Kurytybie. Nazwano go tak krótko po wizycie papieża Polaka w mieście.
Staramy się, aby nasze środki finansowe mogły służyć zachowaniu polskiego dziedzictwa, ale szczególnie także, aby mogły służyć kultywowaniu polskich tradycji, nauczaniu języka polskiego, pokazywaniu polskiej kultury. Zarówno tych zachowanych tradycji, zachowanego dziedzictwa kultury ludowej, pamiątek historycznych, ale także pokazywania współczesnej Polski, która jest bardzo nowoczesnym krajem, która się bardzo dobrze rozwija.
E esta parceria entre Curitiba e o governo polonês é de fundamental importância para que possamos manter estas casas de troncos, estas casas históricas que aqui estão.
Partnerstwo między Kurytybą a polskim rządem ma fundamentalne znaczenie, abyśmy mogli zachować te historyczne budynki. Współpraca przy renowacji tego domu była niezwykle istotna.
E esta parceria agora, na recuperação desta casa, foi de fundamental importância.
To pokazuje nasze braterstwo.
Isto mostra a nossa irmandade.
Tito Zeglin także ma polskie korzenie i chociaż nie mówi w języku przodków, podkreśla, że z pochodzenia jest bardzo dumny. Po polsku starają się natomiast mówić studenci i wykładowcy jedynego w Ameryce Południowej Wydziału Polonistyki. O możliwościach rozwoju rozmawiał z nimi przedstawiciel polskiego M S Z-u.
Witam serdecznie. Witamy pana dyrektora.
Ten kierunek studiów działa na Uniwersytecie Federalnym w Kurytybie już od piętnastu lat.
Mój pradziadek był z Polski.
Interesuje się literaturą polską.
Wśród absolwentów jest Sonia. Po studiach magisterskich w Polsce wróciła do Brazylii, by badać język polski, ten, którym posługują się potomkowie tutejszych Polaków.
Wybrałam ten kierunek ze względu na pochodzenie, tak, bo moja babcia e, przybyła do Brazylii w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku. Babcia miała siedem lat.
Jak mówi Sonia, w Brazylii jest teraz moda na język polski. Jej słowa potwierdza też dyplomata z Warszawy.
Ja jestem w Brazylii czwarty raz i za każdym razem, kiedy tutaj przyjeżdżam, spotykam się z organizacjami w różnych miejscowościach, słyszę, że jest bardzo duże zainteresowanie nauką języka polskiego. Polacy mieszkający tutaj w Brazylii bardzo często języka polskiego nie znają, ale coraz częściej chcą ten język poznać. Państwo polskie podejmuje różne działania, aby ułatwić to, umożliwić.
Delegacja Polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych odwiedziła nie tylko Kurytybę i polskie kolonie w stanie Paraná, ale też Erechim czy Aurię. I tam żyją potomkowie Polaków i działają polonijne organizacje. O nich opowiemy w kolejnych programach. A teraz Wola Polonia, historia pana Jana, który reprezentuje tę ostatnią powojenną falę migracji.
To moja żona, jak ją poznałem, miała szesnaście lat. A to jest rodzina mojej żony, a to jest wesele moje, jak myśmy się pobrali tutaj. A to są pradziadkowie mojej żony. Oni przyjechali tutaj do Brazylii w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku.
A tutaj kto jest na tych zdjęciach?
To moi rodzice.
Rodzice. To oni przyjechali tutaj do Brazylii z panem, tak?
Tak, tak, ale jeszcze wtedy mnie nie było. To było w Polsce robione to, to, to zdjęcie.
Pan Jan był najmłodszy z rodzeństwa. Przyszedł na świat we Włocławku, szybko jednak musiał opuścić to miasto.
Jak miałem parę miesięcy, nas wywieźli do Niemiec, bo to było podczas wojny. W Niemczech myśmy byli tam w różnych obozach, na przykład tam w Rotenburgu, w Bremen, w Bassum.
Jedyne, co pamięta z tych lat, to mroźne zimy. Tułaczka rodziny z Kujaw po niemieckiej ziemi trwała w sumie pięć lat. Trzy to było oczekiwanie na listach chętnych do wyjazdu. Kanada, Stany Zjednoczone, Argentyna, Australia i w końcu Brazylia. Każda opcja była dobra, by zacząć lepsze życie.
Pierwsze co wyszło po trzech latach to do Brazylii.
I Polska nie była opcją wtedy.
Nie, nie, nie mieli gdzie, gdzie wracać, nie. Także trzeba było gdzieś indziej. Nie chciał, ojciec nie chciał do Polski wracać przez komunizm.
Najpierw kwarantanna w Rio de Janeiro, później Ponta Grossa, skąd dziś do Kurytyby są dwie godziny samochodem. Wtedy to był niemal cały dzień w drodze. Choć pan Jan miał wtedy tylko pięć lat, to doskonale pamięta podróż ciężarówką i północ na zegarze. O tej godzinie dotarli na miejsce, a tam już czekali znajomi z Polski.
Dostaliśmy u nich tam w mieszkaniu jeden pokój, tam gdzie cała rodzina tam się zmieściła. Za parę dni ojciec tam wynajął inny dom.
Ojciec otworzył sklep spożywczy i bar, a mały Janek poszedł do szkoły.
Ale ja zawsze mówiłem, że, że pojadę do Polski.
Na spełnienie marzenia długo oszczędzał pieniądze i w końcu odwiedził Polskę. To była połowa lat siedemdziesiątych.
Nawet chciałem pocałować ziemię tam, tak się czułem pod wrażeniem bardzo dobrze.
Tutaj ja z żoną, jak myśmy tańczyli w zespole jeszcze, za, za młodych lat. Tutaj jest moja rodzinka, tam moi rodzice i moi bracia, nie? A tutaj moja mama już tutaj w Brazylii. Tutaj jak był papież, to moja córka z papieżem, tu mój syn z papieżem. Ja lubię zostawiać tak na, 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 na widocznie, aby nie zapomnieć o nich. Ona lubiała czerwone, to biorę taki. Obrigado. Ciao, ciao.
Rodzice i rodzeństwo pana Jana nie żyją, odeszła też jego żona.
To jest tu.
Piotr i Julia przybyli do Brazylii wraz z ostatnią dużą falą emigracyjną, tą powojenną. To była długa i niełatwa droga. Celem było lepsze życie.
Na początku było bardzo trudno, nie? To tam czasem ojciec nawet myślał, że czy nie byłoby lepiej gdzie indziej pojechać, czy co, bo tutaj były warunki bardzo ciężkie. To były zupełnie inne warunki, nie? Było ciężko za, za chlebem, także tutaj dużo z tych imigrantów, aby coś zrobić, to pracowali w dzień i w nocy. Tęsknota czasem bije, wiesz. Tej nocy na przykład nie mogłem zasnąć, to tak dużo mi się przypomniało. O matce, o ojcu, że już zmarli prawie pół wieku temu.
Mieszkańców kolonii Murici odwiedzaliśmy wielokrotnie. Dziś chciałbym wam opowiedzieć trochę o samym miasteczku i jego polskich początkach. Zapraszam na spacer.
Kolonia Murici jest małą osadą w stanie Paraná. Od Kurytyby dzieli ją zaledwie trzydzieści kilometrów. Pierwsi mieszkańcy to dwadzieścia polskich rodzin, które przyjechały tu w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku. Byli to rolnicy, a tutejszy klimat i ziemia stwarzały wprost idealne warunki do życia i pracy. Ich potomkowie żyją tu do dziś. W kolonii ślady polskości widać na każdym kroku. Brama prowadząca do miejscowości powstała przed siedmioma laty. Ma czternaście metrów wysokości i siedemnaście szerokości. Wita gości polskimi symbolami.
To już dużo starsze mury Domu Kultury. Budynek jest dziełem księdza Karola Dworaczka, pierwszego duchownego w kolonii Murici.
Ten budynek powstał w tysiąc dziewięćset piątym roku. Najpierw był drewniany, później odbudowano go cegłami. Przez wiele lat była tu szkoła, w której aż do tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku polski był oficjalnym językiem nauczania.
Język przodków słychać tu także dziś, na przykład w czasie mszy świętej. Raz w miesiącu odprawiana jest w języku polskim właśnie w tej wzniesionej w latach tysiąc dziewięćset siódmym do tysiąc dziewięćset jedenastego świątyni. W parafii Najświętszego Serca Jezusa niezmiennie pielęgnowane są ojczyste tradycje mieszkańców. Współcześni mieszkańcy nadal pracują na roli, a po ciężkiej pracy świętują.
Dotarliśmy do sali parafialnej. Jak w każdej kolonii z polskimi tradycjami i w kolonii Murici musi odbyć się polska biesiada. I teraz na taką was zabieram.
Biesiada to dwudziesta Polska Noc. Impreza na stałe wpisała się w tutejszy kalendarz.
Serdecznie witamy!
Nós já é, acho que é o quinto ano que nós viemos visitar aqui a festa da Bódega e somos moradores daqui, descendentes poloneses, então sempre estamos a, acompanhando o pessoal aqui.
Jesteśmy potomkami Polaków, dlatego nie mogło nas tu zabraknąć. Już piąty raz bierzemy udział w tej imprezie. Bardzo ją lubimy. To jedno z najważniejszych polskich świąt, które obchodzimy.
A festa é uma das grandes tradições polonesas que temos.
Ma polską historię, podobnie jak dożynki.
Como temos a festa da colheita também, que é polonesa, é uma tradição que já vem há anos na nossa comunidade, então é uma festa muito esperada por muito tempo.
To tradycje, które przetrwały przez wiele lat w naszej społeczności i zawsze czekamy na te imprezy.
Noite polonesa, a gente trouxe para cá para é, aproximar o povo um pouquinho da cultura da região, tanto na dança, decoração, nas comidas típicas, né?
Polskie noce mają przybliżyć mieszkańcom kolonii Murici kulturę konkretnych regionów Polski. Robimy to przez taniec, stroje oraz tradycyjne potrawy. W tym roku wybraliśmy Łowicz, dlatego tańczymy między innymi kujawiaka i oberka, a także pokazujemy wianki.
Esse ano a gente escolheu a região de Łowicz. Então, teve a dança do Bianchi, vai ter agora o Kujawiak Oberek, tem o Gombik, o Pirogue, é, bigos, entre outras coisas, né?
Na kolację przygotowaliśmy gołąbki, pierogi, bigos i inne dania, a na koniec jest impreza taneczna.
Depois o baile com o Coração Nativo, que é uma banda de, que canta música polonesa.
Zespół Coração Nativo wykonuje polskie piosenki.
Jestem potomkiem Polaków. Założyliśmy zespół trzydzieści lat temu, bo chcieliśmy szerzyć polską kulturę i muzykę tak, jak to robili nasi rodzice, dziadkowie i wujkowie. Zaaranżowaliśmy pewne fragmenty utworów, łącząc przy tym wpływy niemieckie i brazylijskie. Dzięki temu stworzyliśmy muzyczną mieszankę, która sprawia, że muzyka staje się bardziej przystępna dla ucha Brazylijczyków młodego pokolenia.
Do brasileiro.
Ale polskie biesiady to nie tylko taniec i śpiew.
Taka ciekawostka na marginesie. Jesteśmy na południowej części półkuli, a więc w tym momencie, gdy w Polsce jest lato, u nas jest zima. A tutaj serwują nam taką cieplutką zupę, która doskonale wpija się w ten naprawdę chłodny klimat. Obecnie mamy gdzieś około dziesięć stopni. Ciepło, nie ciepło, ale na tutejsze warunki naprawdę chłodno. Smacznego!
Tym smacznym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek Olá Polonia. Kolejne historie potomków Polaków z Brazylii opowiemy już dziewiętnastego sierpnia.